Łapka w górę czy nie? Oto jest pytanie, kolejny PARG. No i co, lecimy. O, kojarzy mi się z czymś.
I got my batteries on, jump like I'm in my zone. I'm sick of the news, I'm sick of the views, I'm sick of the lies they talk. Come on and shine the light, come on and shine on me. Yes, I can see, I don't believe anything they told me. Letting me down, lifting me up, keeping me slow. I don't give up, staring me apart on my life. But I look up, at top of a rock, how many times, man, I can stop it all. I'm standing tall. I'm a survivor, stay alive. Do or die in my prime, I'm a fighter. I'm a survivor, won't be tired. Break from the pain, take your place, I'll be mine. I'm a survivor. Break from the pain, take your place, I'll be mine. Keep me breaking me, but I won't stop. Pushing me, pulling me, I will get up. Hitting me, mocking me, stabbing me, pushing me, turning me, burning me, I never stop. I could have lost my way, I could have made mistakes. I bled a lot, money you thought, but I didn't fade away. Say you break me down and bring me to my knees. If you do it, can you prove it? But you ain't got hate on me. <laughs> I'm a survivor. Break from the pain, take your place, I'll be mine. Breathe in, breathe out, it's all done. And never forget who you are. Breathe in, breathe out, it's all done. Never forget who you are. I'm a survivor, stay alive. I'm a fighter, I'm a survivor. Won't be tired. Break from the pain, take your place, I'll be mine. Yeah.
From the pain, sacred place. From the pain, sacred place. I'm a survivor.
Nie wiem, jaka piosenka. Nie mam zielonego kurwa pojęcia, bo nie pamiętam nazwy tego zespołu. Ale ten początek do no jota, wioty, kurwa, melodyjnie idzie w ten zespół. Nie pamiętam, który to był zespół. Ktoś to jakiś sławny zespół był. Ale no wiota, wiota, dosłownie jakbym klop, kurwa, normalnie kopię jakoś słyszał. E, tylko że gościu ma chujowy głos moim zdaniem. Barwę głosu ma fatalną. O, to bardziej. Jakie umiejętności ma, bo to nawet ja wyczuwam. Ale on ma fatalną barwę głosu, więc to nie jest, nie, nieprzyjemnie mi się tego gościa słucha. Tu robi roboty muzyka, która dędni ci w uszach, wali po prostu po oczach, efekty specjalne, światła, jeb, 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 fajny strój, gościu ma prezencję, wszystko fajnie, pięknie, ale jak dla mnie to jest jeden z gorszych głosów, jakie słyszałem na tę Eurowizję. Po prostu gościu jest totalne, kurwa, nawet gorzej niż średnie moje, moim zdaniem, ale muza robi roboty. Więc tak naprawdę podstawić kogoś bardziej utalentowanego od niego i byłoby, kurwa, sztos. Ale niestety nie jest. No i tyle. E, nie wiem, muzyka robi. Za muzykę bym dał łapkę w górę, ale nie dla tego gościa. Daję łapkę w górę dla muzyki, nie dla tego gościa, bo ten gościu jest nijaki, jak dla mnie, nie? No. No, przeczytaj komentarz, to się dowiesz. Z Lola? Nie. Witam, Pawcio, witam, ciekawa. A, a kojarzy ci się pewnie z Imagine Dragons, yy, Believer, Believer. A, Believer, Believer. Believer, nie umiem czytać po angielsku. Mi się kojarzy z otwartym igrzyskiem z LOL z dwa tysiące osiemnastym chyba. O, to też, nie? To też w sumie z Lola ta piosenka. Jak to się nazywa ta piosenka? A, Believer, Imagine Dragons, możliwe. Mm. A nie wiem, to, to nie jest, nie jest mój faworyt.